Zamknięty.
Natural jadą po ciebie.
Wiem, stary, do psychiatryka mnie zawijają w końcu.
No i tak powinno właśnie być. Tak powinno być, służby się sprawdzają.
<laughs> A, a, ale ja ci mówię od razu, stary, jak mnie wezmą, to ja ciebie też biorę.
No ale kurwa, Delulasie, uspokój się. No, elo siemandero widzowie, Gargulec z tej strony, siemano. Giveawayki dla was są takie, pokazuję wam jak to kurwa tutaj hula. Wpadły dwa, cały czas to wisi, cały czas czeka na was do odbioru z kodem G R L. To znaczy, jeżeli doładujecie, macie szansę. Im więcej, tym lepiej, niby przy każdorazowej wpłacie może wam wypaść. No, jest szansa na to, nie? Kod G R L dziesięć, dwadzieścia przy doładowaniu więcej procent. Dolarek na start! I co? I co? I gówno!
<laughs> Ja...
Nie, dzisiaj jest kurwa wysoko widzowie, nie? Za dużo dzisiaj kurwa, nie? Za dużo.
Co za chłop.
Ale co? Standardowo, tu już to się stanie tym. Ej nie, kurwa, chuj z tym w sumie. Lepszego kurwa Kindybalskiego zajebiemy. Lepszego. Lepszego. Co się cieszysz, kurwa?
No bo ja już wiem, że to będzie kurwa ściekownik.
Ta? Dobra.
Co tam kurwa się kisisz tam
A
No, ale to jest
kurwa?
chuj cię to obchodzi, kurwa.
kurwa lepsze, on cały czas się kurwa śmieje. Chuj wiesz czego.
Boże święty, kurwa.
Natural jedzie do psychiatryka. Wyjebane mam kurwa. Musimy go zabrać widzowie. Gdzie możemy go zgłosić? Najpierw trzeba ubezwłasnowolnienie, jakiś wniosek o ubezwłasnowolnienie osobnika, potem go...
Ale on sam się odda do psychiatryka, przecież on tam jak w domu będzie miał.
Kurwa... Ja pierdolę, mi się wydaje, że on tam jest rezydentem ogólnie.
Usiądź na tą trójkę, Patryk.
Jestem.
O.
Rezydent psychiatryka.
A... O.
Super, Patryk, jak zwykle odpierdalasz.
Brat i brat dropnął sobie teraz i będzie git. Niestety pod iglu, niestety.
Spokojnie, Digielmeisterek tylko.
Brother from another mother.
Jak na ciebie patrzę, natural,
Ja, ja zasłaniam, żebyś nie widział, co dropnął, stary.
to jestem kurwa za... Jestem za... A chuj, nie będę
<laughs>
Za aborcją do dwudziestego roku życia, tak?
mówił, nie? Kurwa, od dwudziestego do trzydziestego trzeciego, czyli on tam ma. trzydzieści trzy, tak.
trzydzieści osiem.
trzydzieści trzy.
trzydzieści osiem.
No, upierdol nas, upierdol, no.
Może ma dwadzieścia jeden.
Pomyliłeś się, Michał, pomyliłeś się.
Upierdol mnie, murzynator, no.
No ale co, stary, ja tu zrobię ci.
No to spokojnie, że rozgrzeweczka to jest, to jest rozgrzeweczka.
Ja tu, stary, bitwa jest nasza.
Ty to jarasz Lucky Strike'i, kurwa, z po, w popielnicy.
Bi- bitwa jest nasza. Nie przejmuj się.
O, o, ty, a to nie jest, kurwa, Kotowicz chyba jakiś wypadł, nie?
To jest chyba najlepszy skin w tej skrzynce.
To jest najlepszy skin ze skrzynki. No Grzesiu, gratulacje dla ciebie.
Tak. Gratulacje, Dygas.
Gratulacje dla ciebie, to będzie mi za wypadnie, kurwa, po złości.
Nie, nie, Michał,
Nie,
Nie.
nie.
Digielito.
Ale patrz, jednym Grzesiu zwróciłeś skinkiem, zwróciłeś całą bitwę. Ty jesteś jednak, kurwa, gość, nie?
Jestem wariat, stary.
Tak jest, ty jesteś wariat.
Mały, ale wariat, stary.
A czemu mały, kurwa? Czemu tu mniejszasz ty, lisi, lisico?
Bo ma mały, stary, małego dika, wiesz?
A skąd wiesz?
A chuj cię to obchodzi, stary.
No właśnie, no to...
<laughs> Pytam się możesz.
Chuj cię to, chuj cię to boli.
Kurwa, a mógłbyś tańsze dropnąć, ty kurwiarzu?
Właśnie, ale właśnie mógłbyś powiedzieć skąd wiesz, bo kurwa ja go chronię przed twoją gębą, kurwa, jak tylko mogę, człowieku.
Nie, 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 nie. Nie mogę, stary,
Bo
Robisz
nie
mówiłem, że to jest
różne
mogę.
konfabulant. U mnie na jednym z odcinków widział, że to jest konfabulant
podejścia.
Nie
pierdolony.
Ro, robi, robisz różne podejścia do niego, stary, a ja go bronię, kurwa, jak matka
mogę, nie mogę, stary.
Ej, a zauważyliście, że imię i słowo konfabulant i Konrad zaczynają się podobnie?
dziecka, kurwa. Tak.
No, coś tu jest, kurwa.
Michał. Michał, przestań, naprawdę.
A, psychiatryk, kurwa. Trzeba odpalić psychiatryk dla ciebie, kurwa.
<laughs> No nie mam takiej silnej psychiki jak ty, <laughs> niestety, stary.
Kurwa, no, ale ty mi dałeś czadu, ja pierdolę.
Psychiatryk mnie czeka, no co mam ci powiedzieć.
Ja, drzwi otwarte, kurwa, zapraszają.
<laughs> Może mój psycholog mi pomoże, czyli Michał G. Mój, mój kurwa idol, tak zwany.
I dickhead, tak?
<laughs> Tak, tak, dickhead.
Kurwa, ostatnia skrzynia i... Sytuś...
O kurwa.
No chyba, że dropię tego, kurwa, kotowicia.
Nie, Digo, Digo.
No.
Jaki fuks, kurwa.
O, jest git.
No ładny profit, ładny. Razy trzy? Kurwa, razy cztery tej.
Uuu.
Wspaniale, kurwa. Dziecko drze pizdę za oknem, przepraszam widzowie. Zachodnie zasz... Nie, ma wiatrówka gdzie jest.
Ja, ja pierdolę. Zapomniałem, kurwa, nie no, za, co za kot, kurwa.
Co?
Nie wiem, kurwa, to się nie zdarza, bo tu dzieci nie mieszkają w tej okolicy, kurwa, bo to jest tylko dla dorosłych ludzi. No. Nie, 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 tu ludzie nie mają dzieci. Albo to kot zarzynany? Nie wiem, kurwa.
Co?
No kurwa, słyszycie to?
Słyszę, słyszę, no.
Nie wiem, kurwa, teraz nie słychać. Ała, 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 mój bark. Yy, co miałem zrobić? Bitwę, nie? No zrobię bitwę.
Mhm.
Yy...
O, co no.
Zaskoczę widzowie.
Weź Stefana drużyny znowu.
Dygas, Dygas dobrze, dobrze jesteś tam rozłożony, Dygas?
Jestem bardzo dobrze rozłożony, no.
<laughs> No dobrze, kurwa.
Rozpierdolony jak dziwka, kurwa, jest ty.
Ha. Jak żaba na liściu, tak, stary?
Jak chcesz, to ci mogę zrobić streama na Discordzie.
No jakbyś mógł, stary. To weź, weź od razu widzą
No dobra.
To dzwoń do niego.
te, od razu widzą ten zrób, stary.
Tu jest kurwa szyte, nie? I tu kurwa.
To weź mi, Michał, może uszyj sweterek z tej bawełny, co nazbierałem, stary.
A, a ja takiego, kurwa, platfusa nawet nie mam w znajomych, kurwa, na Discordzie, to cię jebać.
Ja tych borołków nie robiłem, więc zrobię je teraz. I widzowie pierdolniem to
To weź, stary, zrób temu long live tego.
Loda mu zrobić? Nie ma problemu, nie ma problemu.
Ta, no jakbyś mógł, <laughs> jakbyś mógł, stary, jakbyś mógł.
tak zrobimy. Tak, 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 tak.
Od razu na grubo tam wjeżdżaj.
O. Nie, nie w tą stronę, kurwa.
Dwie skrzynki, trzydzieści minut, Michał Graczyk.
W tą stronę, widzowie, kurwa, zajebałem się troszeczkę. Yy... I tak. Dobra, borołek będzie jak coś. Borołek za sto osiemdziesiąt koła. Czyli no, ja se wszedłem za dziesięć, żeby nie szaleć.
O, dobra.
Siadaj, siadaj tam do idola.
Kurwa, jestem pol nawet w tej kamerce, kurwa.
Nie, ja opuszczam teraz go, stary.
No i o to chodzi, o to chodzi, tak właśnie to miało być.
Dobra, tak pierdol, kurwa.
Opuszczam,
Murzyn mi
Jedynka, czwórka,
opuszczam.
miejsce zajął, kurwa, i muszę jeszcze raz kręcić tym, kurwa.
uciek wejdzie ci, żebym się nie przycięło. Jeden czy cztery?
Jeden.
Wy, wszedłeś na cztery ciastko?
Ja już chodzę.
Nie czy się otworzyć, czy nie.
Dobra, ja za dwanaście procent wszedłem.
Jest, dobra, dobra.
Ola Boga, dwadzieścia sześć skrzynek.
Dobra, dobra, lecimy widzowie, lecimy. Klasik. Kurwa jebana małpa!
Classic, yeah, yeah.
<laughs>
Kurwa.
No, na spokojnie.
Jak on już, jak tak się zaczęło, to już będzie do końca, kurwa, po tamtej stronie piła. Jeszcze jak Dyga zacznie dropić, to już w ogóle będzie chujnia.
Nie.
Nie, no spokojnie.
O, wyrównało się. Jakiś scan? Factory Field Tester też, kurwa. Pod nas?
Kurde, flip knife. Za pio- I drogi jest ten flip knife strasznie, kurwa.
Pod nas, dobrze. Cicho, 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 cicho.
pięć dwieście.
Cicho, cicho, bo za, cicho, cicho, bo zapeszysz.
<laughs>
Cicho, cicho, kurwa, bo zapeszysz.
<laughs> Ja pierdolę.
Cichutko.
Dobra, dobra.
Cichutko!
O, o.
Kurwa.
<laughs> Wygadałem sobie, kurwa, ten skin stary.
I kurwa!
<laughs> Ale to za siódemę tylko.
A za siódemę, dobra, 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 dobra.
Dobra, chujobaci dostał tak zwanego.
Nie masz takie tak źle.
Oj, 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 dobrze, Dygas, Dygas, rzucaj, Dygas, daj.
Dygas chujnie, proszę, dygas chujnie, a git. A tu nie wiem, co dodaję z tej skrzyni. Ja dałem według ceny, kurwa, to samo. Moje lepsze, proszę.
O, pięknie, Dygas.
To samo. Kurwa, ja mam autyzm chyba tej.
<laughs> Nie!
Ty, ale Rysiu, może to zniwelujemy, kurwa.
Może?
Dwa to tam kiszka.
Ten za siódemę i będzie więcej będziemy mieli.
Nie, piętnaście.
Nie, kurwa, za piętnaście, ale zniwelowaliśmy trochę, bo za dwanaście dopnęliśmy, no. Dobra, teraz wra... O, za ósemę.
To drogie te skiny dropi.
O, wyrównane jak sam chuj jest.
Dopychamy, dopychamy się do korytka.
Wyrównana w chuj jest ogólnie. sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt, kurwa. sześćdziesiąt dwa, sześćset sześćdziesiąt, siedemset.
To dopiero gdy dwunasta skrzynka leci.
Kurwa, ta podjadą trochę. No, wyprzedzili.
To chuj.
Stówka różnicy, kurwa, przy tylu tych batlach, co przy dwunastu skrzyniach to zjechało tej. Nawet mniej, kurwa.
Ja za kafla dostali.
Drożej, nie?
Dobra, rojalkę mi jakiegoś kurwa rzuć.
Ta. Nie, patrz! Dałeś czadu z tamtym.
Za ósemeczkę może.
Kurwa, rojalkę dało jemu.
trzydzieści jeden, trzydzieści jeden.
A tu jeszcze od chuja skrzyniek, kurwa.
No.
Ja pierdolę trzydzieści koła, nie?
No.
Było już, kurwa, z odjazd dwadzieścia sześć. Kurwa, to... No coś tam, coś tam, kurwa. Kurwa, drogie?
O, Dygas za
No,
Się
dwadzieścia
kurwa, a
dropnęliśmy.
pierdoli.
to nie było w Royalu, kurwa, te skrzynie, no, rękawice?
Była, była.
Dobra, kurwa, dwie dyszki sobie dostał na luźno.
Dwie dyszki na luźno dostał, tak?
O, dwadzieścia sześć? Nie, siedemnaście, kurwa, nie.
Ale dwie dychy różnicy cały czas jest, kurwa, wpizda jest.
O, o, coś mocnego teraz teraz wlatuje.
Ja pierdolę.
Gangir, Gangir, proszę Gangir.
Kurwa.
O, Gangir. sześćdziesiąt trzy, dobra, jest git.
No kurwa, lore daj najlepszą, jaką masz, kurwa, proszę. Chuja!
Ale fiutachi.
Ja pierdolę tej.
O, ga... Co?
Ja, ga, ja, ja, chuja, inna skrzynia.
Jak się przepchali, kurwa.
Rubi, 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 Rubi.
No kurwa, no musi mu dać dobrze, no niestety, kurwa, bo...
Rubi, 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 Rubi.
O kurwa!
Jaka piękna sztuka.
Dobra, jesteśmy w kurwa w chuju już.
Jeszcze hola dostał tej, kurwa mać.
A! Ale <laughs> Dygas, widzisz to?
Ja te skrzynki wypierdolę ogólnie, zacznij kręcić chyba, kurwa.
E, no ładnie tutaj, ładnie tutaj się zajebałem.
<laughs> Dygas rozjebany tam grę. Patrz, kurwa.
O pa, ty, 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 zaraz się tu odpierdoli jeszcze, kurwa.
No oby nie, stary, oby nie.
No jak sto czterdzieści koła z różnicy, kurwa, tej. Więcej się musieli, dwa rojale dobre jakieś.
No, myśmy musieli kurwa dwa rubi chapnąć.
No i chuj w koperyt, chuj, chuj, nie, chuj na koperytka, kurwa, no.
Ale, ale Suzuki Hayabusa tu się wjebało.
Ty, ale... Ej, tu pod banie by poszło, jakby wchodzili z, z całym saldem swoim, kurwa.
O, tak.
Ile to łącznie było? Kurwa, sześćset, siedemset pięćdziesiąt koła tej. Ja pierdolę, ty. No nie jest fajnie, kurwa.
<laughs> Ładnie ich wjebała.
Dobrze, ja to szedłem z osiemnaście koła, a nie za więcej, kurwa. Ale była nadzieja, kurwa. Zniszczona niestety. Widzowie, kodzik G R L tutaj, nawet jak nie wpłacacie siana, to wpisujcie kod. A tu jeszcze jest dolarek na start, dwadzieścia procent przy ładowaniu. Ale link też możecie kliknąć w opisie, jak właśnie chcę wpisywać. Dzięki serdecznie, chłopaki. Dzięki, widzowie.
Elo.
Trzymajcie się.
Cześć, cześć, cześć.